Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia oczami doradcy. Żeby nie było, że Kia Sportage nie wydajemy, proszę bardzo, dzisiaj ponownie Experience Green. Ostatnio w trochę gorszym świetle, dzisiaj mam nadzieję w trochę lepszym. Ciekawy jestem, jaki będzie wasz odbiór tego koloru. Zapraszam na krótką prezentację. Nowa Kia Sportage 1.6 turbo, 230 koni hybryda. 230 koni ma zespół napędowy, sama turbo benzyna ma 180 koni. Wersja wyposażenia Business Line, czyli felga 18 cali. Na życzenie klienta opona całoroczna. Pakiet Drive Wise Plus, czyli kamery 360, system zdalnego wjazdu, wyjazdu z miejsca parkingowego i kolor Experience Green. Cena cennikowa prezentowanego egzemplarza 189 300 zł. Okres oczekiwania do pół roku. Ciemne szyby, te plastiki, wstawki piano black, ładnie się to komponuje. Czujniki przód, tył, kamery 4, czyli pod lusterkami z przodu. Tak wygląda grill wersji Business Line. Co powiecie na ten kolor? Tam kolejny biały Business Line przygotowany do wydania. Ostatnio zebrał średnie recenzje, opinie, ale możliwe, że to była kwestia oświetlenia, jak dzisiaj. Wersja Business Line, wykończenie na miękko, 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 pełna elektryka, wielofunkcyjna kierownica, cyfrowe zegary pod jedną taflą szkła, Shift by wire, tapicerka półskórzana, fotel regulowany elektrycznie, sufit szary w Business Line. O, folię pod klamki. I on chyba ma jeszcze dodatkowo immobilizer dołożony. Więc podejrzewam, że za chwilę, próbując go odpalić, nie damy rady. Zrobimy test. Kanapa z regulacją kąta nachylenia oparcia. Skrajne siedziska są podgrzewane. Tu jeszcze mamy regulację temperatury. USB-C do ładowania urządzeń przenośnych, USB-C do ładowania urządzeń przenośnych drugie. To jest sprytny, fajny zaczep na marynarkę, już fabrycznie ktoś o tym pomyślał. O, tu jest rejestrator jazdy domontowany. I zobaczcie, bagażnik, w którym się mieszczą cztery opony. Elektryka. Cyk.
Tu widać teraz tą folię. To też jest sprytne zabezpieczenie, żeby nie porysować wnęki na klamki. Mój ulubiony dwufunkcyjny panel. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Nawet jak jest wyłączony. Fotel pasażera regulowany elektrycznie. I poduszka oddzielająca kierowcę od pasażera. Wersja Business Line, więc reflektory są full LED, inteligentne, adaptacyjne. Co powiecie na ten kolor? 189 300 cena cennikowa. Odpali? Widzicie? Nie odpala. I o to chodzi. Idę po pastylkę. Proszę bardzo, mamy i pastylkę, i kluczyk. W zasadzie dwie pastylki i dwa kluczyki. I działa. Obraz z kamer pod lusterkiem. Kamera 360. Rzut z góry i boki. Albo taki rzut. Dwufunkcyjny panel. I albo multimedia, albo nawiew, klimatyzacja. Jeszcze folia. To było na tyle, jeśli chodzi o Kia Sportage w Business Line, w hybrydzie. Możemy zajrzeć w sumie jeszcze pod maskę. Układ hybrydowy. Turbobenzyna, silnik elektryczny, w sumie zespół napędowy ma 230 koni. Sprzęża je automat hydrokinetyczny sześciobiegowy. 6AT, czyli wygłuszenie pod maską jest. Jeśli ktoś byłby zainteresowany zamówieniem, zapraszam do kontaktu 58 552 3636. Okres oczekiwania do pół roku. Dziękuję za uwagę. Tradycyjnie proszę łapki w górę, subskrypcje, komentarze.
To pomaga zwiększyć zasięg moich filmów i do zobaczenia przy następnym filmie. A i jeśli jakimś cudem pojawiłby się tutaj samochód po rezygnacji klienta albo taki dowolnej sprzedaży, to obiecuję poinformować Was na tym kanale. Dobrego dnia Wam życzę, trzymajcie się.
Kia, movement that inspires.